Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam informacje na temat marki John Deere, jednego z największych producentów maszyn rolniczych i nie tylko rolniczych na świecie. Dobrze zdaję sobie z tego sprawę, iż taki odcinek już na moim kanale kiedyś się pojawił, ale było to prawie 2 lata temu. Był on słaby technicznie oraz nieco ubogi w treść, także zgodnie z zapowiedzią postanowiłem go odświeżyć. Przy okazji sporo widzów może sobie z tego nie zdawać sprawy, ale to właśnie wraz z odcinkiem o marce John Deere zaczęła się moja przygoda z YouTube'em, także jest on dla mnie pod pewnymi względami wyjątkowy. Standardowo przypominam też o zostawieniu pod tym filmem łapki w górę, subskrypcji, najlepiej takiej z dzwoneczkiem, bo w innym przypadku YouTube może ukryć przed Wami moje nowe filmy, oraz o zostawieniu komentarza z propozycją tematu na kolejny odcinek, który pojawi się już w sobotę za tydzień. A teraz przechodzimy już do tematu odcinka. Przedsiębiorstwo Deere & Company zostało założone w 1837 roku w Ameryce, w stanie Illinois, przez Johna Deere'a. John Deere był z zawodu kowalem i prowadził w pojedynkę małą kuźnię. Przełom w jego działalności nastąpił w 1837 roku, w którym to opracował i skonstruował w swoim zakładzie pług według własnej konstrukcji, przystosowany do uprawy typowej dla amerykańskiej prerii, bardzo ciężkiej i lepkiej gleby. Pług Johna Deere'a wyróżniał się na tle konkurencji tym, że skiba pługa wykonana była z wypolerowanej stali, a nie z czystego żelaza czy drewna, dzięki czemu elementy robocze były bardziej trwałe, a do powierzchni korpusu nie przyklejała się ziemia. Maszyna szybko stała się bardzo popularna i przyniosła zakładowi Johna Deere'a sławę. Pierwszym ciągnikiem sprzedawanym pod marką John Deere był trójkołowy John Deere Dane All-Wheel Drive o mocy 12 koni mechanicznych, zaprojektowany przez Josepha Dane'a seniora i zaprezentowany w 1918 roku. Ciągnik okazał się jednak niewypałem i wyprodukowano go zaledwie w kilkuset egzemplarzach. W międzyczasie John Deere przejął amerykańskiego producenta ciągników Waterloo Gasoline Engine Company wraz z ich flagowym ciągnikiem Waterloo Boy. Pierwszym udanym ciągnikiem Johna Deere'a, którym to firma ugruntowała sobie pozycję na rynku, był John Deere Model D z 1923 roku, wyposażony w dwucylindrowy, chłodzony cieczą silnik o mocy 40 koni mechanicznych.
Na pewno kojarzycie legendarną niemiecką markę Lanz, założoną przez Heinricha Lanza. Na bazie jego Lanz Bulldoga powstał m.in. Ursus C45. Czy zastanawialiście się kiedyś, co się stało z tą marką i dlaczego tak nagle zniknęła z rynku? W 1956 roku została ona wykupiona przez Johna Deere'a, co pozwoliło firmie wkroczyć na europejski rynek i rozpocząć produkcję nowych ciągników na bazie opracowanych przez Lanz technologii. Ciągniki produkowane w byłej fabryce Lanza przez kilka następnych lat były oznaczane jako John Deere Lanz, jednak niedługo później nazwa uległa ponownie zmianie i pozostawiono w niej samo John Deere. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale odcinek o marce Lanz, bo w Niemczech Lanz uchodzi za markę niemal kultową, a w Polsce mało ludzi go kojarzy. W ofercie Johna Deere'a przez wszystkie lata istnienia firmy pojawiło się sporo modeli produkowanych dla niego przez innych producentów. John Deere współpracował w latach 90. m.in. z czeskim Zetorem, który przygotował dla niego 8 modeli swoich ciągników w zielono-żółtych barwach jako John Deere Seria 2000, które sprzedawane były na rynkach Australii, Argentyny, Meksyku i Afryki Południowej. W tym samym okresie John Deere podjął także współpracę z francuską firmą Renault Agriculture, która w zamian za dostarczanie silników Deere do swoich ciągników produkowała ciągniki Renault Ceres jako John Deere Seria 3000. Oprócz tego pod marką John Deere sprzedawano także włoskie ciągniki Goldoni i Carraro, koreańskie Kukie czy amerykańskie ciągniki Wagner. Warto też wspomnieć o obecnej współpracy Johna Deere'a z Sampo Rosenlew, które przygotowywuje dla niego serię kombajnów W330 i W440. John Deere jest właścicielem takich marek jak na przykład niemiecki producent przystawek do sieczkarni samojezdnych Kemper, holenderski producent opryskiwaczy Duven, producent kosiarek i sprzętu komunalnego Sabo, producent sprzętu do pielęgnacji łąk i trawników Frontier, czy marki Wirtgen, niemieckiego producenta maszyn do budowy dróg.
John Deere w swojej ofercie posiada oprócz maszyn rolniczych także maszyny budowlane, maszyny leśne oraz maszyny komunalne, a oprócz tego produkuje także silniki oraz części do ciągników własnych, jak i konkurencji. W ofercie Johna Deere'a znajdowały się kiedyś nawet skutery śnieżne, ale po 1984 roku z niej zniknęły. Największymi ciągnikami oferowanymi obecnie przez Johna Deere'a są John Deere 9620R oraz John Deere 9620RX, obydwa o mocy 620 koni mechanicznych. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co o nim sądzicie oraz jaką marką mam się zająć w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie zostawić też po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. Kolejne odcinki pojawiają się regularnie co tydzień w sobotę o 8:00. Zapraszam Was także na mojego Facebooka Matheo780, gdzie od kilku tygodni staram się regularnie wstawiać jakieś krótkie ciekawostki na temat maszyn rolniczych oraz zdjęcia nietypowych i mało znanych modeli ciągników. Tam też możecie się ze mną bezpośrednio skontaktować poprzez prywatną wiadomość. To wszystko na dziś, ja się z Wami żegnam i do usłyszenia za tydzień.